O, witajcie! Opowiem Wam dzisiaj o pewnym młodym reżyserze, któremu marzyło się wykonać film profesjonalnie. Najpierw zaczął od historii, która mu tam chodziła po głowie od jakiegoś czasu. Pracował nad nią około miesiąca. W końcu spisał scenariusz. Ale wiedział, że to dopiero początek. Potrzebował dobrej ekipy. Zaczął od osoby drugiego reżysera i kierownika planu. Znalazł ją w osobie Krzysztofa Siwca, zresztą jego dobrego znajomego oraz absolwenta Krakowskiej Szkoły Filmowej. Współpraca przebiegła świetnie. Zresztą znają się od kilku filmów. Robili ze sobą kilka filmów, współpracowali kilka razy. Ale wiedział, że potrzebuje też dobrego dźwięku. Dlatego postawił na Bogdana Racia, również absolwenta Krakowskiej Szkoły Filmowej oraz dźwiękowca na planie serialu Ojca Mateusza. Ale znów to był dopiero początek. Potrzebował dobrych aktorów, którzy dobrze wejdą w role zawarte w scenariuszu. Dlatego postawił na Damiana Wójcika, który również wystąpił w jednym z jego filmów, pomagał przy innych. Na Rafała Brauna, podobna historia, również ma doświadczenie na planie. Na Marcina Stasickiego, który również był scenografem w tym filmie. Na planie była także Anna Ligęzka, która ma doświadczenie w sztukach teatralnych, oraz Łukasz Ciosek, który również wystąpił w jednym z jego filmów. Zresztą co nieco też pokazał w nim, ale to polecam zobaczyć. Kontynuując. Do filmu odbyły się próby dialogowe. 2-3 dni prób dialogowych, gdzie aktorzy mogli zapoznać się ze scenariuszem, wejść w swoje role. Samo filmowanie trwało 5 dni, z czego większość we wnętrzach. I tutaj szczere podziękowania dla pani Stasickiej za udostępnienie domu. Na planie był także catering, który udostępniła pizzeria Soprano. Naprawdę świetne jedzenie, bardzo polecam. Każdemu na planie smakowało. Osobiście mogę polecić ich półmetrowego hot doga, który można się naprawdę najeść. I spaghetti carbonara, który zawsze u nich zamawiam. Nie, kierownik mi tego nie kazał powiedzieć. Spytacie, o czym opowiada film? Albo dlaczego jestem tak ubrany? O tym dopiero zwiastunie, który będzie w tym miesiącu. Natomiast sam film będzie miał premierę w październiku. Zapraszam.
A, jeszcze jedno. Nie mówcie mu, że zrobiłem ten film. Jestem nieogolony, on pewnie wolał być ogolony. Jeszcze mu tu jakaś chrostka wyszła, nie? To pewnie się wkurzy, jak się dowie. Jak go zobaczy, jak będzie na necie, więc <laughs> spoko. A, jeszcze jedno, nie? Jak go zobaczycie, to mu powiedzcie, że się w Guitar Hero. Wkurzy się.